W polskiej gospodarce, w polskich przedsiębiorcach dostrzegam ogromny potencjał. To jest ten potencjał ludzki, który mamy, tą zdolność do budowy nowoczesnego kapitału, nowoczesnych przedsiębiorstw, to jest coś bezcennego. Te 30 lat transformacji, którą przechodzimy i tempo naszego wzrostu, i tempo, w jakim doganiamy bogate kraje europejskie, jest absolutnie imponujące. To jest dostrzegane również przez ludzi z zewnątrz. Ludzie, jak przyjeżdżają do naszego kraju z zachodu, są zachwyceni. Zwłaszcza ci, którzy byli, nie wiem, w czasach komuny, odwiedzali nasz kraj, nie wiem, w latach 80., 90. i przyjeżdżają teraz. Oni widzą ten skok cywilizacyjny, jaki się dokonał, i tą olbrzymią pracę, jaką Polska wykonała. I to musi być absolutnie kontynuowane. Tylko że ten wzrost właśnie też musi być zrównoważony. Te transfery społeczne, które w tej chwili są realizowane, one rzeczywiście będą dawać, dają ludziom poczucie, że rzeczywiście oni w tym wzroście zaczynają w jakiś sposób uczestniczyć. Jeżeli łączymy to z drugiej strony z racjonalizacją wpływów, ze zwiększeniem ściągalności podatków i budżet rzeczywiście może być zrównoważony i do tego dążymy i tak ma być już w 2020 roku, no to rzeczywiście to wszystko daje nam podstawy do optymizmu. I jeżeli będziemy nadal rozwijać się i w tym tempie i ta polityka racjonalnego, zrównoważonego wzrostu będzie kontynuowana, to w perspektywie kolejnych lat, może nie kilku, ale kilkunastu, mamy absolutnie realną szansę do tego, żeby dogonić rozwinięte gospodarki europejskie. No a daj Boże, że może kiedyś nawet i przegonić, tak? Aktualna sytuacja gospodarcza i koniunktura niewątpliwie sprzyjają Sprzyjają działaniom rządu. Natomiast no, trzeba mieć też świadomość, że ta dobra koniunktura, zwłaszcza światowa, nie będzie nam sprzyjać w równym stopniu przez cały czas. Trzeba być przygotowanym na zagrożenia, które niesie ze sobą cykl koniunkturalny. Dlatego właśnie jakby szczególną uwagę chcę zwracać na małe i drobne przedsiębiorstwa, bo to one mogą stanowić w czasach kryzysu najlepszą obronę i stabilizację naszej sytuacji gospodarczej. To właśnie te drobne przedsiębiorstwa będą nas bronić i wypracowywać dochód w czasie, kiedy przykładowo wielkie korporacje będą miały troszeczkę gorszy czas i gorsze wyniki. To obniżenie podatków, o które chcę walczyć, spowoduje wzrost atrakcyjności inwestowania i prowadzenia działalności gospodarczej. To przełoży się również na miejsca pracy i na pewno rolą przedsiębiorców jest inwestowanie w swoich pracowników, w kapitał ludzki, bo kapitał ludzki, innowacyjność będzie właśnie tym czynnikiem, który będzie nas chronił w czasach dekoniunktury. Ale zadaniem rządu, administracji jest stworzenie dobrych, przychylnych warunków dla tego drobnego biznesu i to będzie stanowiło jakby najlepszą gwarancję przyszłości. Dzisiaj rozwój technologii, rozwój internetu daje tak naprawdę całą masę możliwości i szans tym naszym lokalnym przedsiębiorcom do tego, żeby zaistnieć szerzej, żeby wejść na rynki, które normalnie do tej pory były dla nich niedostępne, bo były naturalne ograniczenia i bariery chociażby geograficzne czy kosztowe. Dzisiaj za pośrednictwem kanałów internetowych, platform typu marketplace'y można próbować zaistnieć ze swoim produktem, można go promować, można go rozprowadzać szerzej, nie tylko w całym kraju, ale można wychodzić również poza granice. Stwarzają się nowe możliwości, rozwija się logistyka i to jest na pewno dziedzina Czy internet jest tą szansą, którą powinniśmy wykorzystywać. Tutaj program Prawa i Sprawiedliwości zakłada również absolutnie inwestowanie w infrastrukturę teleinformatyczną, w rozwój dostępu do szerokopasmowego internetu. I to absolutnie może być bardzo ważny, to będzie bardzo ważny czynnik i impuls do rozwoju naszej gospodarki. I to również jest temat, w który warto się angażować, na który będę chciał zwracać uwagę i który jest dla naszej gospodarki bardzo istotny.